Cześć, nazywam się Danusia Kowalczyk i jestem tribe liderem w dziale planowania w RAN-ie. W firmie pracuję od 2002 roku. Rozpoczęłam jako studentka jeszcze pod banderą firmy Siemens. Uważam, że Nokia wspiera taką postawę fearless poprzez bardzo duże wsparcie właśnie do takiej open communication. Cała autopsy without blame, wszelkiego rodzaju komunikaty płynące z góry uczą nas, że szczerość i jakby akceptacja sytuacji jest bardzo ważnym czynnikiem, które wpływają bardzo pozytywnie na rozwój każdej organizacji. Więc ja osobiście nigdy nie bałam się pójść z jakimś problemem do mojego przełożonego i mam głęboką nadzieję, że osoby, z którymi ja współpracuję w obrębie mojego tribu, również nie odczuwają strachu. Ciekawą historią związaną z sytuacją Fearless jest dostarczenie pierwszej sieci 5G na potrzeby operatora koreańskiego. Kiedy praca nad tym dostarczeniem trwała już tygodniami, byliśmy naprawdę zmęczeni i pracowaliśmy bardzo dużo wtedy. I przyszedł taki moment, że straciliśmy wiarę na moment, tak? I następnego dnia poszliśmy do biura i wpadłam na taki pomysł, żeby puścić tą słynną scenę z Braveheart, kiedy Mel Gibson, tak, jako główny bohater ma tą fantastyczną taką przemowę, że to jest taki moment, w którym możemy się poddać i wrócić do domu, ale możemy również spróbować powalczyć o tą wolność i obejrzeliśmy wspólnie na tej telekonferencji ten wycinek filmu i się wzięliśmy do roboty. I parę osób powiedziało, że w ogóle po tym filmie czuli się tak zmotywowani, jak nigdy dotąd przy całym tym dostarczeniu. To była niesamowita praca i to było niesamowite osiągnięcie. Myślę, że bardzo mało osób w ogóle na świecie może się pochwalić takim wyczynem, jak właśnie odpalenie pierwszej sieci komercyjnej dla jednego z największych operatorów. I to mi się kojarzy z takim fearless. I podstawą tego fearless jest właśnie praca zespołowa i to, że niezależnie od tego, czy moja koleżanka, czy kolega pracuje w tym czy tamtym unicie, czy tym czy tym sajcie, Nokia jest świetną firmą właśnie do radzenia sobie w takich kryzysowych sytuacjach i do podawania piłek między lokalizacjami czy między produktami. I ja to w Nokii uwielbiam. Uwielbiam być częścią tej firmy, uwielbiam ludzi, z którymi tutaj pracuję i tak naprawdę firma każdego roku stawia przede mną wyzwania, które sprawiają, że ciągle się rozwijam. Dlatego, że przez ten długi okres mojej kariery zawodowej, bo to już jest praktycznie 19 lat, naprawdę miałam bardzo różne stanowiska i w zależności od tego, czy to było stanowisko projektowe, czy programowe, czy liniowe, w zależności od technologii, w której pracowałam, te wyzwania były bardzo zróżnicowane od budowania od podstaw jakichś działów do dużych i kluczowych dostarczeń do poszczególnych klientów na poszczególne rynki.
W ostatnim okresie takim naprawdę potężnym wyzwaniem, któremu musiałam sprostać wraz z zespołem, było wprowadzenie Large Agile Scaling dla organizacji MN-u, czyli dla ponad 22 tysięcy osób, gdzie musieliśmy ustalić tryb pracy, reguły, opis procesów i upewnić się, że zostanie to fizycznie wdrożone w tak potężnej organizacji. Osobiście takie największe wsparcie, jakie otrzymywałam w firmie i otrzymuję do dnia dzisiejszego, to przede wszystkim akceptacja mnie jako osobliwości, jako osoby, jako indywidualności. Ja miałam naprawdę super przełożonych, zarówno tych z Polski, jak i kolejnych z innych krajów, czy to była Finlandia, czy Stany Zjednoczone. I zawsze miałam takie poczucie, że mój przełożony we mnie wierzy, że we mnie inwestuje, że zależy mu na moim rozwoju osobistym. Nawet lokalnie ze strony TC mam bardzo duże wsparcie w swój rozwój jako menadżera, jako osoby odpowiedzialnej liniowo za innych ludzi. I to samo chciałabym osiągnąć jako przełożony, czyli mamy świadomość osób, które bardzo poświęcają się dla naszej firmy, dla naszych celów, jak i świadomość osób, które potrzebują pomocy, żeby odnaleźć się w środowisku. Natomiast wydaje mi się, że Nokia, mimo że jest to ogromna korporacja, nie zapomina właśnie o jednostkach i mamy szereg programów, które wspierają rozwój osobisty ludzi, mamy szereg narzędzi, które umożliwiają nam nagradzanie tych pracowników i nie do końca na przykład muszą być to programy finansowe. Są to szkolenia, narzędzia, które nawet pomagają nam podziękować danej osobie za jej trud. I wydaje mi się, że to jest taka kwintesencja pomocy, bo my tworzymy jednak bardzo spójne środowisko, bardzo zżyte ze sobą i to jest jedna z nadrzędnych wartości Nokii, którą ja po prostu uwielbiam. Ta różnorodność połączona z tolerancją, akceptacją i wsparciem. Nokia bardzo wspiera nas jako kobiety w pracy i również w życiu prywatnym, dlatego że była to jedna z pierwszych firm w Polsce, które wydłużyły okres macierzyński dla swoich pracownic. I ja nigdy nie bałam się na przykład odejścia na okres macierzyński. Ja mam trójkę dzieci, ponieważ zawsze wiedziałam, że moje stanowisko będzie na mnie czekać albo że na przykład będę miała jakąś alternatywę zaproponowaną, być może nawet ciekawszą czy trudniejszą. I zawsze czułam ogromne wsparcie od moich przełożonych. Co ciekawe, w momencie, kiedy ja odchodziłam na okresy macierzyńskie, ci przełożeni byli z Finlandii i oni do tego stopnia wierzyli we mnie i udzielali mi tego wsparcia i wierzyli, że ja będę w stanie handlować zarówno sprawy rodzinne, jak i te związane z moją pracą profesjonalną, że odwiedzali mnie w okresie mojej opieki nad dziećmi w moim domu i wielokrotnie od nich słyszałam, że nie mają wątpliwości i wręcz namawiali mnie jakby na powrót do pracy, mówiąc, że jako kobieta, która ogarnia i dom, i dzieci, prowadzę prywatny biznes, więc nie ulega wątpliwości, że sobie poradzę po powrocie, więc jestem na tak, jeśli chodzi o pracę w Nokii.